To jest mój ukochany licznik. Czyli to, ile już mamy w pełni oddanych nowych orlików, bo my rzeczywiście nadajemy im nowe życie. I tak jest. 304 orliki. To jest wielka sprawa. Jeszcze do końca tego roku myślę, że będzie znacznie, znacznie więcej. Mam nadzieję, że dobijemy do pół tysiąca. I to jest rzecz absolutnie niesamowita, bo ja jestem wielkim fanem infrastruktury sportowej i to, jak przyjeżdżałem, oglądałem te zniszczone po prostu orliki. One nie są zniszczone, one są zniszczone dlatego, że no dokładnie, tam wszyscy grają dzień i noc, bo często tak jest, że to jest tego typu obiekt jedyny czasami w danej miejscowości.
Były użytkowane po prostu, tak?
I powiem wam tak, że po prostu uśmiech dzieciaków, które przychodzą na nowy obiekt, który już jest w nowej technologii. Mamy różnego rodzaju nowinki techniczne dotyczące i tego, jak trawa wygląda, jakości i tego wszystkiego, jak to się dzieje, plus nowe rzeczy. Bo też mówimy o tym, że Orlik ma się stać taką rodzinną strefą aktywności.